Angelo Badalamenti nie żyje. To on stworzył do Twin Peaks i Blue Velvet. Nie żyje Angelo Badalamenti. Był uznanym kompozytorem, autorem muzyki do serialu Twin Peaks oraz filmów Davida Lyncha Mulholland Drive i Blue Velvet. Odszedł w wieku 85 lat. Angelo Badalamenti zmarł w niedzielę, 11 grudnia z przyczyn naturalnych, otoczony rodziną w swoim domu w New Jersey, przekazała Hollywood Reporter siostrzenica kompozytora. Badalamenti przyjaźnił się z Davidem Lynchem, a ich znajomość zaowocowała stworzeniem utworów, które dziś są uznawane za perły muzyki filmowej. Na tej liście znajdują się M. In Twin Peaks Theme i Laura Palmer's Theme z kultowego serialu Lyncha. Lenny Von Dohlen nie żyje. Popularność przyniosła mu rola w miasteczku Twin Peaks. Tak pożegnała go siostra. Kompozytor stworzył również muzykę do takich filmów reżysera jak Mulholland Drive, Dzikość Serca oraz Blue Velvet, gdzie zagrał również niewielki epizod pianistę partnerującego Isabelli Rossellini. To właśnie od tego dzieła zaczęła się jego przyjaźń z Lynchem. Jak podaje The Guardian, kompozytor został zatrudniony jako trener wokalny dla Rossellini. Lynch poprosił go o napisanie melodii do partytury, mówiąc: niech unosi się jak fale oceanu, spraw, by zbierała przestrzeń i czas. Była ponadczasowa i nieskończona. Tak oto powstała piosenka Mysteries of Love w wykonaniu Julie Cruise. Julie Cruise nie żyje. To ona śpiewała piosenkę z kultowego serialu Miasteczko Twin Peaks. Tak pożegnał ją zrozpaczony mąż. Muzykę do Twin Peaks napisał nie oglądając materiału filmowego. Kiedy zaprezentował Lynchowi Laura Palmer's Theme, który wspólnie stworzyli, reżyser miał łzy w oczach. W 2005 roku w rozmowie z The New York Times Lynch wspominał, że czasami przychodził do niego, by opowiedzieć o jakiejś scenie, a on zaczynał wygrać na pianinie jego słowa. Badalamenti współpracował także z Niną Simone, Davidem Bowie, Paulem McCartneyem, Shirley Bassey, Marianne Faithfull, Lizą Minnelli czy Pet Shop Boys i LL Cool J. Badalamenti otrzymał nagrodę Grammy i 3 nominacje do nagrody Emmy za pracę nad Twin Peaks. A ścieżka dźwiękowa otrzymała status złotej płyty w 25 krajach, TSEOS. Miasteczko Twin Peaks, tą zbrodnią inspirowali się twórcy serialu.